Powiedzcie mi, kto to jest? Co on pokazuje? Czy on komuś grozi? Czy on grozi nam? Pokazuje, że wszystkim. Co on ma na myśli? Czy ma na myśli na przykład Damiana Sobula, którego zabiła armia izraelska? Damian Sobul był wolontariuszem z Przemyśla, z mojego rodzinnego miasta. Pojechał ratować głodzonych Palestyńczyków przez Żydów i wraz z innymi został zamordowany przez armię Izraela. A może ten człowiek miał na myśli dziesiątki tysięcy dzieci zamordowanych przez armię Izraela? A może miał na myśli kolejnych dziesiątki tysięcy kobiet zamordowanych przez armię Izraela? A może miał na myśli kolejnych dziesiątki tysięcy mężczyzn, starców zamordowanych przez armię Izraela? Jesteśmy dla nich podludźmi, gojami, bydłem, które jak przyjdzie pora, wyślą na rzeź. Chciałbym wam przeczytać coś na temat Damiana właśnie Sobula z Przemyśla. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczął współpracę z organizacją World Central Kitchen, angażując się w działania pomocowe podczas inwazji Rosji na Ukrainę. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego pomagał podczas trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii, a we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego służył ofiarom trzęsień ziemi w Marrakeszu, w Maroku. Zginął pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a w zasadzie został zamordowany wraz z sześcioma innymi osobami podczas dokonanego przez tak zwane Siły Obronne Izraela ataku rakietowego na konwój humanitarny. Damian za wybitne zasługi w działalności na rzecz osób potrzebujących pomocy i wsparcia został w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pośmiertnie odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Po wznowieniu działalności w strefie Gazy World Central Kitchen nazwała nowy punkt żywienia na jego cześć – Kuchnia Damiana. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniono, że rząd Izraela wyklucza wypłacenie rodzinom ofiar odszkodowania. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.